Pokażę Ci teraz, jak szybko możesz stworzyć swoje metody wysyłki towaru. Co to są metody wysyłki towaru? No po prostu przykładowo wysyłka kurierem, Pocztą Polską czy jakkolwiek inaczej. Wszystkie metody wysyłki dostępne są w ustawieniach sklepu Dostawa. I te tutaj metody wysyłki to są standardowo dodane już do sklepu na Commerce Kickstart. Ja teraz je usunę i dodam nowe swoje. OK. Tą też usunę. Dobra, i zanim dodam nowe metody wysyłki, podejrzę tutaj sposoby dostawy. Sposoby dostawy to generalnie te funkcjonalności dodawane są przez nowe moduły i tutaj jest jeden sposób dostawy, tak zwany ustalona stawka, flat rate, i ten flat rate dodany jest dzięki modułowi Commerce Flat Rate. Jeżeli przejdę teraz na ustawienia, witryny, moduły i ten moduł Commerce Flat Rate właśnie służy do takiego prostego dodawania metod wysyłki, takie właśnie jak kurier, który będzie kosztował dwadzieścia złotych, Poczta Polska dziesięć złotych i tak dalej. Taki najprostszy system metod dostawy. O, to jest właśnie ten moduł Flat Rate. On jest włączony i dzięki niemu właśnie możesz w prosty sposób poustawiać te metody wysyłki. Ok, i teraz przejdę od razu do dodania jakichś usług dostawy i przykładowo dodam, nazwę ją kurier, wyświetlana nazwa kurier, powiedzmy pobranie i ustalę stawkę na powiedzmy piętnaście złotych. Ok, dodam jeszcze jedną, powiedzmy Poczta Polska, stawka dziesięć złotych i ustawię jeszcze darmową dostawę, gdzie darmowa dostawa będzie włączona tylko i wyłącznie, kiedy zamówienie przekroczy powiedzmy sto złotych, ale to za chwilę pokażę Ci, jak to wszystko poustawiać. Darmowa dostawa, darmowa dostawa zero złotych. Ok, dodałem takie <clears throat> trzy przykładowe metody wysyłki i teraz gdzie one się będą wyświetlać? One będą się wyświetlały podczas realizacji zamówienia. Ja dodam jakiś produkt do koszyka.
No, powiedzmy ten. Przejdę do realizacji zamówienia. Ok, tutaj są wszystkie dane do wysyłki. Następny krok. I tutaj, jak widzisz, są usługi dostawy. Teraz darmowa dostawa też jest włączona, ale zaraz pokażę Ci, jak to wszystko ustawić, aby ona była dostępna tylko i wyłącznie, gdy zamówienie będzie przekraczało powiedzmy sto złotych. No jak widzisz, tutaj można wybrać powiedzmy kurier, pobranie i ta kwota dostanie, zostanie doliczona do zamówienia. Ok, podgląd zamówienia, podsuma, kurier, pobranie i całkowita kwota do zapłaty. I za chwilę pokażę Ci, jak ustawić to, aby darmowa wysyłka była tylko i wyłącznie przy zamówieniu przekraczającym określoną kwotę. W tym momencie podczas składania zamówienia masz dostępne wszystkie metody płatności, łącznie z darmową wysyłką. Przejdę teraz jeszcze raz do tych dostaw. Tak, i aktywne są wszystkie, darmowa, kurier i poczta. I teraz pokażę Ci, jak zrobić, żeby darmowa dostawa była widoczna tylko w momencie, gdy zamówienie przekracza sto złotych. I żeby to zrobić, trzeba edytować komponent, który właśnie jest odpowiedzialny za uruchomienie tej darmowej dostawy. I to możesz zrobić bezpośrednio z tej strony. Tutaj jest link konfiguruj komponent. To są komponenty, które pochodzą z modułu Rules. I tutaj, jak widzisz, warunków nie ma żadnych. Jest akcja, tylko właśnie włączenie tej odpowiedniej metody dostawy. I teraz wystarczy dodać warunek, żeby ona została włączona jedynie w momencie, gdy zamówienie przekracza sto złotych. Dodaję warunek i tutaj wybieram zamówienie Order Amount Comparison, czyli porównanie wartości zamówienia. Tutaj operator wybieram większy niż i podaję kwotę, powiedzmy sto złotych. Zapisuję. Ok, i to jest na tyle. Teraz jak przejdziesz do realizacji zamówienia, jak widzisz, kwota nie przekracza stu złotych, siedemdziesiąt siedem złotych, czyli, nie po, po, czyli darmowa wysyłka nie powinna być dostępna. Ok, przejdę dalej. I jak widzisz, usługę dostawy jest tylko kurier oraz Poczta Polska. Teraz dodam jakiś produkt, tak żeby zamówienie przekroczyło te sto złotych.
Powiedzmy, dodam ten plecak. Kwota wzrosła do stu czterech złotych. Przechodzę do realizacji zamówienia. OK. I teraz, jak widzisz, mam możliwość wybrania darmowej dostawy. Są tu też dostępne pozostałe dwie, Kurier i Poczta Polska. Teraz pokażę Ci, jak je wyłączyć. Także przy zamówieniu powyżej stu złotych będzie tylko możliwość wyboru darmowej dostawy. Przejdę do ustawienia sklepu, dostawa. I teraz trzeba po prostu edytować dwa, dwie pozostałe metody dostawy, Kurier, Poczta Polska, czyli trzeba konfigurować komponent po kolei dla kuriera, ustawić warunek, że ta metoda będzie dostępna tylko przy zamówieniach poniżej stu złotych. Order amount compassion, lower than, czyli mniejszy niż, ustawiam stówę, zapisuję. Podobnie przejdę do kolejnej metody dostawy, jaką jest Poczta Polska. Edytuję komponent i podobnie dodaję warunek order amount compassion, lower than stuwa, zapisuję. OK. I teraz zobaczę, czy to wszystko będzie działało. Przejdę do realizacji zamówienia. OK, i jak widzisz, jest tylko darmowa dostawa do wyboru.